To jest takie przelewanie lub też, myślę, medialne zaistnienie. Przepraszam Cię, Marku, że to tak mówię, ale według mnie to tak wygląda. Wiem, że masz dużo racji w swoich wystąpieniach, tylko że nie tędy droga, bo nie tylko Ty stoisz na straży, ale każdy z nas radnych ma obowiązek stać właśnie na tej straży. I myślę, że y, dzisiaj, y, prawda, wyciąganie to, y, to nie jest akurat ten moment, ponieważ co? Nie zatwierdzimy budżetu. Tam są rzeczy tak istotne i ważne, że budżet należy zatwierdzić, bo ludzie właśnie oczekują chociażby kanalizacji w Rozalinie, gdzie żeśmy też na ten temat dyskutowali, yy, kanalizacji w Alfredówce, gdzie też żeśmy mówili o kosztach. Yy, mówiliśmy również o zagospodarowaniu cmentarza naszego w kwestii, yy, prawda, doinwestowania z naszej strony gminnej yy, cmentarza w Chmielowie, łącznie z powiatem tarnobrzeskim. Więc proszę, chciałabym, żeby tutaj w waszych wypowiedziach Państwo była taka merytoryczna wypowiedź, że tematy były poruszane, były omawiane, były kwestionowane na komisjach, że jednak to nie było przemilczane.